Autoclickera i zagrałem na dwóch serwerach, czyli Coxcraft i ACMC. Mam nadzieję, że film wyszedł spoko, bo jeszcze go nie robiłem. Ale tu jak widzicie autoclicker, ja go mam zainstalowanego. Tu wchodzimy sobie do Minecrafta. Ja nie wierzę, że ja to zrobiłem w ogóle, nie. Co ja właśnie robię ze swoim życiem, jeszcze bana pewnie dostanę. Ale dobra, jeśli chcecie więcej takich odcinków, że pobieram na przykład jakieś cheaty albo coś takiego, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Jak będą 3 łapki w górę, to wtedy nagram kolejny odcinek, więc wchodzimy sobie najpierw na ACMC, bo Coxcraft to jest gruby serwer. I wiecie, więc ja sobie tutaj już weszłem. Ja nie wierzę w to, co ja robię, ja pierdzielę. Czekajcie, pokażę wam to, patrzcie. Tylko żeby nikt nie widział, to pójdę sobie tutaj. Mam tutaj łapkę, nie? I patrzcie to. I ja nie klikam w ogóle w myszkę, to są moje ręce. Nawet nie słychać, jak klikam w tą myszkę. Więc to jest w ogóle przeopę. I jak ja sobie biłem na test speed 10 sekund, jak ten autoclicker bił, i jak ja jeszcze do tego biłem, to 12 i 4 CPS-y. 12 CPS-ów, czajcie? Więc dobra, ale to jest kurde podłe. Dobra, <laughs> idziemy na złoto. Dobra, zacznijmy najpierw tak o. Ja pierdzielę, ja nie wierzę. Go się klika na F6. Więc teraz jak z kimś się będę bił, to muszę szybko kliknąć F6. Więc dobra. Ja pierdzielę, ja w to nie wierzę. Ja pobrałem cheaty. Ja pobrałem cheaty. <laughs> To teraz takie, wszyscy o mnie mówią na YouTubie, typek pobrał cheaty. Jest legendą YouTube'a, jak XXX. <laughs> Ta, ja pierdzielę. Kurde. Ta, ej, biały to mój sąsiad. Lecimy do białego. Ej, czy ten autoclicker działa też na budowaniu? Nie, on tylko działa chyba na biciu. Tak, on działa tylko na biciu. Więc ja sobie lecę do tego szarusa. Ja nie mogę, co ja zrobiłem? Ja sobie pobrałem autoclickera.
Ej, tak zostawić na takim spawnerze tak przez parę godzin ten autokliker. I takie, no i chuj, dobra. Ja nie mogę, ja to już czuję, że my to normalnie wygramy z ludźmi tutaj dzisiaj. Ogólnie nie wiem, co ja ze swoim życiem robię dzisiaj, ale powalone rzeczy, tak jak zawsze. Dobra, odpalamy autokliker. <laughs> Nieźle, nieźle. Nieźle, naprawdę nieźle. Dobra. Dawajcie go, dawajcie go, dawajcie go, dawaj. Dobra, autokliker, autokliker, autokliker. Co? Autokliker się rozpierdzielił. Czekajcie, muszę go mieć. Bo muszę mieć przygotowanego. Ten autokliker to jest zbyt niebezpieczna rzecz. <laughs> Nie dla dzieci. Musimy kliknąć F6. No dawaj, rzuć tego fireballa. Ale jaja, jak berety. Dobra, typie. Ej, dobra. Zróbmy to jak dzieci. Kurde no! Musimy to wygrać z tym białym, tą wojnę. Jeśli ją wygramy, będą o nas pisać w gazetach. Czyli będziemy popularni. Lecimy do tego białego. Dobra, ja już włączam autoklikera tutaj ładnego. I bijemy się z typem. No, autoklikera! Używam się. Jestem kamerzysta. <laughs> Kamerzysta! Znęcam się nad dziećmi, kurde. Ej, autokliker to jest najpiękniejsza rzecz w moim życiu. O mój Boże! Dobra. Pełna odwaga. Nie no, to jest najśmieszniejsze W moim życiu ja jeszcze to autoklikera odpalę. <laughs> Dobra. Teraz będę używał, jak się będę był eventursem. Mogę budować się w eventem autoklikerze. Ej, ale to jest przy OP, bo się buduje na autoklik. Co za szmata. No ja nie mogę, ale ten autokliker jest najpiękniejszą rzeczą na całym świecie. Ten się nad wiedźmą, kamerzysta, kurwa. Co za ten blok. <laughs> Kamerzysta. Auto, ej, sorry, sorry, że się śmieję. Ale ten autokliker to ja nie muszę mieć łapy nad tym, nad myszką. Znaczy muszę mieć, bo muszę jakoś obsługiwać, jakby to tak z dwóch stron podjeżdżał. Oczywiście ja tego autoklikera od razu usunę, bo nie chcę przez niego kłopotów. Pewnie zreportują na SMC albo gdzieś, albo na Coxcrafcie. Myślę, że na Coxcrafcie to mnie zabiją z autoklikerem. Bo Coxcraft to tam grają tylko same koksy. Czyli... Dobra, <laughs> autokliker już jest włączony. Ja pierdolę. Ja nie mogę! Ej, sorry, jak się będę śmiał w tym odcinku, ale to jest najlepsza rzecz w moim życiu. Autokliker. Ja pierdzielę, autokliker mi się wjechał. Ty, kurwa. Ja pierdolę. Autokliker mi się wjechał. Ja nie mogę. <laughs> Autokliker normalnie. Ochrony dwoma? Nie mogę, najpiękniejsza rzecz w moim życiu. A tutaj? Nie wydobyło mi się. Autokliker. <laughs> Ale wy widzicie, gdzie ja nie klikam. Nawet tego nie... O ty szmato. A to chuj. Dobra, sorry za ten dźwięk. No ale dobra, ten co się martwi.
Dobra, dawajcie go, lecimy z typem. Ta, 12 CPS-u. <laughs> Łatwo w flipaku. Hakuna Matata. Ja pierdzielę. Ej, łatwo z tymi dzieciakami. Ta, oni teraz się będą nabierać. Ta, i teraz będzie tak autoclicker, report, uwaga, 112 report, dawaj mu reporta. O, lecę do was. Dobra, widzowie, lecimy tam. Ej, przecież ja mogę z tym autoclickerem 12 CPS-ów wbić. O cholercia, no dawaj, no. Kurde, ale to wygląda podejrzanie. Ja tak. Aha, tak. Jaki śmieci. Hakuna Matata. Ja pierdzielę. Widzowie. Jaki śmieci. O, ty śmieciu. Dobra, muszę teraz chyba auto. Typek ma auto klikera. Czekajcie, ja go muszę mieć. Ten autokliker jest przydatny. O kurde, laga ma. Ten autokliker się tak przydaje jak nigdy chyba. Przecież to jest najprzydatniejsza rzecz. Nie no, czy mi bierze po dwa bloki? Nieładnie tak. O nie! Kurde, jego mać. No, autokliker. Ogólnie mój statyw. Ja walę w mój statyw. Bo ja mam statyw, nie wiem, kto wie. To jest statyw. Tylko on się pokazuje, ja teraz walę w niego. Statyw, nie statyw. Ważne, że mam statyw. Teraz bez statywu. Dobra, gram teraz bez statywu. A ten statyw mi się bardzo przydaje, bo nie muszę używać nóżek.
Tam. Kurde, już się boję, pewnie ban. Autoclicker. <laughs> No bym zniszczył. Dobra, widzowie, mój autoclicker się zepsuł. Więc musimy sobie pobrać nowy. Czekajcie. Aha. Idziemy teraz na... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy działa autoclicker? Nie. Czekajcie. Halo. Autoclicker. 6. Dobra, mamy autoclicker. Dobra, żeby teraz było zabawniej, pójdziemy sobie na dwójeczki. I pobawimy się na Coxcrafta. Ale ten autoclicker to jest najzabawniejsza rzecz chyba w moim życiu. Ej, patrzcie. Mam tyle TPS-ów. Teraz mam 12 TPS-ów. Co najwyżej powinienem mieć. Dobra, <laughs> dawajcie. Sam jestem, tak, tak, kocham to po prostu. Patrzcie, ja nic nie robię, mam autoclickera.